Sytuacja, która niezmiernie denerwuje chyba każdego sprzedawcę i przedsiębiorcę, to ta, kiedy klient w pierwszej wiadomości wysyła do ciebie enigmatyczne jaka cena. W tym nagraniu pokażę tobie, co robić, kiedy klient na dzień dobry nie zdążysz jeszcze wejść z nim w rozmowę sprzedażową, a on już cię pyta, jaka będzie cena. W sprzedaży to jest norma, szczególnie kiedy zamieszczasz swoje ogłoszenie w sieci lub na jakichś forach, czy na grupach dyskusyjnych albo w marketplace'ach. Trafiają się klienci, którzy piszą do ciebie: dzień dobry, jaka cena? Dobrze jest, jeżeli oni w ogóle piszą w wiadomości dzień dobry i zamieszczają znak zapytania na końcu. To jest w ogóle, można powiedzieć, poprawnie politycznie napisana wiadomość. Bo bardzo często zdarzają się wiadomości bez znaku zapytania, bez żadnego dzień dobry, bez cześć, bez pocałuj mnie w dupę, tylko od razu jaka cena. Albo jeszcze lepsza wiadomość, kiedy zamieszczasz na przykład w marketplace swoje ogłoszenie i ktoś pisze do ciebie, jaka cena dla mnie. I tu z jaka cena dla mnie mam dla was pewien hit, którym się podzielę, a zaraz przejdziemy do tego, co robić w tej sytuacji. Słuchajcie, jakiś czas temu wystawiałem swojego Maca starego na sprzedaż. Wcześniejszy model. On nie był jakiś super stary, to był chyba pięcioletni Mac. Miał tam trochę wad, więc zdecydowałem, że sprzedaję go po bardzo niskiej cenie, ale w ogłoszeniu na dzień dobry wstawiłem, kiedy go wystawiałem, pierwsze zdanie: cena nie podlega negocjacjom, dlatego że cena była na tyle okazyjna, tam trzeba było co prawda wymienić ładowarkę, wymienić baterię, był też puknięty z jednej strony, ale to w żaden sposób nie wpływało na jego użytkowanie. Natomiast cena dalej była mega dobra, bo wystawiłem go za tysiaka. I wystawiłem to w marketplace'y i pierwsza wiadomość, jaka do mnie przyszła, gość, który do mnie napisał na dzień dobry, to napisał: dzień dobry, jaka cena dla mnie? A wiecie, no, no ja to, to umówmy się, nienawidzę tej sprzedaży, nienawidzę tego pytania i zaraz chodzę mega wpieniony, więc gościowi odpisałem, że tysiąc sto. Na co on do mnie, ale w ogłoszeniu jest tysiąc złotych. <laughs> Na co ja do niego, yy, za każde głupie pytanie jest dodatkowo stuwa. I polecam wam, jeżeli macie jakiś produkt, który chcecie sprzedać i nie chcecie negocjować ceny, jeżeli ta cena jest na tyle okazyjna, że nie warto wam w ogóle dyskutować z kimś, kto, no, zamienił się z czymś na coś, nie będę mówił na co, no to nie warto negocjować tej ceny, więc warto takiej osobie od razu takie coś odpisać. Ale w sprzedaży klasyczna sytuacja, kiedy wystawiasz swoje ogłoszenie albo kiedy na przykład ktoś pisze do ciebie ze strony internetowej, dlatego że do mnie non-stop trafiają też zapytania, gdzie ktoś w pierwszym akapicie czy w kolejnym pyta mnie od razu, jaka będzie cena szkolenia sprzedażowego. Jeszcze klient jest przed rozmową ze mną i tak dalej. I w takiej sytuacji mamy dwa wyjścia. I te wyjścia bardzo mocno zależą od tego, co ty chcesz od swojego biznesu. Tak, dobrze słyszysz, zależą od tego, co chcesz od swojego biznesu, bo możesz albo A podać tą cenę, albo B nie podawać tej ceny. I ja obronię obie, oba te stanowiska i pokażę Ci, kiedy je zastosować. Otóż skupmy się na przypadku pierwszym, czyli chcesz podać cenę.
Cenę warto podawać wtedy, kiedy chcesz klienta zakwalifikować. O co mi chodzi? Zobaczcie, do mnie też jak przychodzą takie zapytania i bardzo często przychodzi mi zapytanie na przykład ze skrzynki od kogoś na Gmail, na W P i tak dalej, czyli nie przychodzi z żadnej skrzynki firmowej. Ja w tej sytuacji również pierwszym co robię, to jest kwalifikuję tą osobę. No bo nie ma sensu, żebym ja wprowadzał tą osobę w cały proces sprzedaży, jeżeli ona w ostatecznym rozrachunku i tak zostanie zdyskwalifikowana cenowo. Czyli innymi słowy, nie ma sensu, żebym ja z tą osobą gadał i marnował mój czas, ponieważ ten czas mogę poświęcić na dużo lepsze działania, takie jak obsługa bieżących klientów, tworzenie nowego kontentu, czy większe skupienie na budowaniu relacji i rozwijaniu z klientami, których mam dobrych, niż to, żeby poświęcać czas na klienta, który i tak w ostatecznym rozrachunku zdyskwalifikuje się przez cenę. I tutaj przytoczę moje stare przysłowie, które bardzo często przytaczam na sali szkoleniowej i wiele osób mówi, że mam w tym powiedzeniu bardzo dużo racji. Uwaga, to powiedzenie brzmi tak. Jeżeli twój klient ma powyżej pięćdziesiąt procent tego, co ty oczekujesz za swój produkt lub usługę, to jesteś w stanie mu sprzedać. Ale uwaga, powyżej pięćdziesięciu procent rozumiem, że ten klient ma takie sześćdziesiąt procent plus. Dlatego, że dzięki zabiegom sprzedażowym, dzięki odpowiedniej argumentacji, dzięki pokazaniu wartości klientowi, dzięki samej obsłudze klienta, którą wykonasz dla tego klienta, jesteś w stanie tą cenę dociągnąć. Natomiast jeżeli ma poniżej pięćdziesięciu procent, to odpuść tego klienta, bo staniesz na rzęsach, a i tak temu klientowi nie sprzedasz, bo po prostu to nie jest klient dla ciebie. I w takiej sytuacji należy wiedzieć, którzy klienci konkretnie nie są dla ciebie i to jest jeden z tych klientów, czyli jeżeli mój klient ma poniżej pięćdziesięciu procent tego, co ja oczekuję, to ja tego klienta odpuszczam. Zresztą umówmy się, większość klientów w ogóle nie jest gotowa na szkolenia sprzedażowe i ja o tym zrobię już kolejny odcinek. Dlatego, że Filip i Paulina, którzy obsługują mój kanał, powiedzieli: ej stary, ty masz trzysta nagrań, ale nigdy nie nagrałeś o szkoleniach sprzedażowych. I tak do mnie dotarło, że w sumie czas najwyższy zrobić takie nagranie stricte dedykowane szkoleniom sprzedażowym, czyli z czym to się je, na co trzeba się przygotować, jakie są stawki, dla kogo one są, a dla kogo one nie są, jak wybrać trenera i o tym będzie kolejny odcinek.
To mi się podoba. O to chodzi.
Ale wracamy do meritum tego odcinka, czyli ja polecam, jeżeli masz dobrą sytuację albo jeżeli bardzo często w twojej sprzedaży klienci dyskwalifikują się dalej cenowo, to warto rozważyć to, żeby klientom podawać cenę na dzień dobry. Jeżeli nie jesteś w stanie podać ceny na dzień dobry, bo też tak się może zdarzyć, że nie jesteś w stanie podać swojej ceny, ponieważ twoje produkty lub usługi, masz za duże portfolio, są mocno dostosowywane, to warto klientowi podać przedział cenowy, w jakim to się może znajdować. Albo Jeżeli nie możesz też podać, podać cen-, przedziału cenowego, bo Twoje produkty lub usługi można kupić od trzydziestu złotych do dwudziestu tysięcy lub wyżej, to warto w tej sytuacji napisać minimalną kwotę, jaką oczekujesz. Że możesz napisać, że panie Marku, minimalnie za ten produkt liczymy trzydzieści złotych, ale jaka ostatecznie będzie cena, zależy od tego, co konkretnie w nim zawrzemy. Dlatego chciałbym krótko porozmawiać, aby lepiej poznać Wasze potrzeby i zobaczyć, czy to jest dla Was ok. I czy taka cena mieści się w Waszym budżecie? Tu polecam zadać to pytanie, czyli zapytać klientów bezpośrednio, czy on w ogóle jest przygotowany na ten budżet. Czyli jeżeli chcesz podać cenę, rób to właśnie w ten sposób. Czyli wtedy zdyskwalifikujesz klienta lub go zakwalifikujesz, bo jeżeli klient, jaki jest plus kwalifikacji ceny? Jeżeli podajesz na dzień dobry cenę, to Twój klient już na dzień dobry wie, z czym to się je, więc innymi słowy, jeżeli zaakceptuje Ci cenę, to on Ci później nie powie, panie, to jest dla mnie za drogie. Więc czasami warto podawać cenę i ja też tak robię, że jeżeli mam wątpliwości co do kwalifikacji klienta, to po prostu podaję mu cenę na dzień dobry. Ej, ej, ja dzielę się z Tobą mięchem sprzedażowym, a Ty podziel się ze mną łapką, subem i zostaw dzwonek, będziesz na bieżąco z najnowszymi materiałami dotyczącymi skutecznej sprzedaży. No ale drugie, nie chcesz lub nie możesz podać ceny. Ja też w większości sytuacji nie jestem w stanie klientowi podać ceny na dzień dobry. Mało tego, ja chcę trochę z tym klientem porozmawiać, żeby zobaczyć, czy my w ogóle do siebie pasujemy, czy ja pasuję do niego jako sprzedawca, czy on pasuje do mnie jako klient, czy ta realizacja się uda i tak dalej, no bo masa szkoleń mogłaby się nie udać dlatego, że klient wybiera nieodpowiedniego trenera i ja mogę być tym nieodpowiednim trenerem dla tego konkretnego klienta lub profil klienta mi nie pasuje i tak dalej, i tak dalej. Więc w tej sytuacji warto jest do klienta napisać: panie Marku, rozstrzał cenowy, który jest w naszych realizacjach, tu też możesz zamieścić widełki cenowe, waha się odtąd dotąd, ale żebym mógł złożyć Wam dobrą propozycję albo kompleksową propozycję, albo zaproponować szczegółową stawkę, to potrzebuję chwilę porozmawiać. Dlatego poproszę o numer telefonu lub jeżeli nie chcesz gadać z klientami, bo na przykład za dużo zapytań Ci spływa, to przygotuj gotową formatkę, co ten klient chce, albo skieruj go w odpowiednie miejsce, gdzie on uzupełnia pewne, pewne wiadomości i później przygotujesz mu wycenę. Tak dla przykładu robią wszystkie firmy, które zajmują się personali-, tymi neonami na ścianę, które są personalizowane, czyli tworzą Ci kreatora, dopiero później są w stanie podać Tobie cenę. I tak też polecałbym robić. Więc masz pierwszą sytuację, czyli sytuację, kiedy podajesz cenę, a w tej drugiej sytuacji, kiedy nie chcesz podać ceny lub z jakiegokolwiek powodu nie możesz podać ceny, to właśnie napisz do klienta, że chcesz jak najlepiej propozycję dostosować do niego, dlatego zależy Ci na krótkiej rozmowie albo dlatego zależy Ci na kilku informacjach i wyślij te informacje, które potrzebujesz. Ja dla przykładu robię tak, kiedy jestem na wakacjach za granicą, gdzie nie działa mi roaming. Jak jestem na takich wakacjach, to automatycznie odsyłam klientom gotowe formatki, żeby oni odpowiedzieli mi na pytania, które i tak zadałbym im w trakcie rozmowy i normalnie ofertuję klientów, a na follow-up umawiam się z nimi wtedy, kiedy po prostu wracam z wakacji.
Więc polecam Wam również tak robić. Więc jeżeli klient pyta Cię na dzień dobry, jaka jest cena, to albo ją podawaj, wtedy go kwalifikujesz, albo jej nie podawaj i wtedy uargumentuj to, że chcesz lepiej dla niego dostosować propozycję, albo uargumentuj to tym, że masz za duży przestrzał cenowy i chcesz dla niego dobrać jak najlepsze rozwiązanie. Tu możesz też użyć argumentu, że zależy Ci na tym, żeby klient nie przepłacał, bo często okazuje się, że wybiera zbyt obszerne rozwiązanie, dlatego chcesz z nim chwilę porozmawiać, nie? I zobaczcie, że w tej sytuacji pokażesz klientowi, że masz dobrą intencję i nie jesteś sprzedawcą naciągaczem, który chce sprzedać mu jak najdrożej. Jeżeli podoba Ci się to nagranie i chcesz więcej darmowej wiedzy, to już dwudziestego szóstego czerwca prowadzę całkowicie darmowy webinar, w którym pokażę dwadzieścia jeden sygnałów, które świadczą o tym, że klient jest już gotów od Ciebie kupić i jak ich nie zmarnować w sprzedaży, abyś sprzedawał dużo skuteczniej. Kliknij link poniżej, zapisz się na webinar i widzimy się dwudziestego szóstego czerwca. Daj znać w komentarzu, co Ty robisz, jak klient na dzień dobry pyta Cię o to, jaka jest cena, jak właśnie wysyła to magiczne, jaka cena. Tu za chwilę Ci mignie nagranie o tym, jak ułożyć sprawnie proces sprzedaży, no bo ta kwalifikacja lub dyskwalifikacja jest bezpośrednio powiązana z tym, jak dobrze będziesz prowadzić swój proces sprzedaży, a dobrze ułożony proces działa cuda. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wartościowy, podaj go dalej do swojej sieci lub do swoich handlowców w swoim zespole i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!